Siemanko, jestem Paoo sto czterdzieści dwa. Dzisiaj nagrywam filmik informacyjny o FIFA piętnaście i tutaj już macie pierwszy obrazek, ale to już było dwudziestego czwartego sierpnia i pokazujemy oszustą czerwoną kartkę, wykop oszustów z Ultimate Team. Tak, i pierwszą informacją jest to, ja tego nie czytałem, dam wam linka w opisie. Tutaj jeszcze P L K Damiana wam pokażę zaraz, że zajmą się ponoć, zajmą się botami. No i tutaj mają plus, ponieważ to bardzo dobrze, że zajmą się tymi botami, ponieważ oni psują grę. Tutaj macie na przykład po zakończeniu licytacji są zawieszone karty, efekty botów w Ultimate Team. Po zakończeniu licytacji karty są zamrożone w zakładce obserwowane. To raz mi się zdarzyło. Jeśli zostajesz przelistowany, monety mogą w, nie mogą wracać na twoje konto. Nie zdarzyło mi się to. Nie otrzymujesz karty po, kart po wygranej licytacji. To mi się parę razy zdarzyło. Brak wyników wyszukiwania w kartach na rynku. I to jest bardzo często w wszystkich FIFA, czy na przykład u, u na przykład y, Denitro, Zyniak, tam też nie, nie mogło wyszukać w jednym filmiku. I teraz Ultimate Team, czyli najlepsze chyba w FIFA. Kupywanie i promowanie monet. Za na przykład, yy, nie wiem jak to powiedzieć, nie wiem czy też dobrze zrozumiałem. Za jak pierwszy raz kupicie monet, monety, to dostaniecie ostrzeżenie. Drugi raz chyba, jak kupicie coinsy, to po prostu usunie, y, usunięcie klubu Ultimate Team i oraz zwrot zakupionych FIFA Points, czyli kupicie dwa razy coinsy i oni po prostu na przykład macie tam dwa tysiące FIFA Pointsów, wydaliście na to, nie wiem, jakieś dziesięć złotych, oni po prostu je wam zabiorą, nie? I na przykład trzecie wykroczenie to permanentnie, czy jakoś tak, zablokowanie funkcji sieciowych FIFA, czyli Ultimate Team, czyli nie będziecie mogli też grać online, a sprzedawanie i intensywne gromadzenie monet to jest permanentnie ban. Bana dostajecie, yy, yy, zablokowanie funkcji sieciowych wszystkich gier E A, czyli na przykład Battlefield, to po prostu nie będziecie mogli grać online, tylko kampania i nic. A w FIFA piętnaście to będziecie mogli grać tylko w szybkie mecze, także To jest głupie, że w ogóle oni takie coś robią. Ja myślę, że to jest tylko kwestia czasu, bo to jest stream chwilowe, że takie coś. I jeżeli w jednym filmiku Kamyka oglądałem, to po prostu on mówił, że zasłoni sobie nick. Tak, zasłoni, ale że już wam pokazuję Polkę Damiana, że ktoś tu napisał, że a jeśli zakryje nazwę klubu, to nikt, to te zbanujecie. Oni, ktoś, masz na myśli youtuber promujących sprzedaż monet, w takim wypadku wystarczy obejrzeć film oprócz loginu. Ta, są tam inne dane, do których można dojść, dojść do nazwy konta, na przykład login przeciwnika, wyniki spotkań, et cetera. Także oni i tak dojdą do tego, nieważne, że sobie zakryjecie nick, oni i tak dojdą do tego, także nie opłaca się zakrywać niku. I tak dojdą do tego, mówię to po raz nie wiem który, ale dojdą do tego, nie opłaca się w ogóle zasłaniać niku, nie opłaca się już kupywać mm, końców, ale jak mówiłem, to jest chyba tylko kwestia czasu. Jeżeli zauważycie kogoś, kto kupił monety, wyślijcie go po prostu na FIFA Play Fair. Tak, każdy chce, żeby gra była fair, ale chcecie jakiegoś zawodnika, chcecie go wypróbować, on kosztuje na przykład pięćdziesiąt tysięcy. Kupicie i macie na przykład bana. I co? I wydaliście kasę po nic, po prostu po nic. Także no nie jestem za, żeby to było system banów, kupowanie, promowania monet. Tutaj od razu minus. Dobrze Kamek mówi, nie wiem, dostaniecie tam linka do Kameka, do tego akurat filmiku, on tam bardziej wytłumaczy niż ja. Tutaj efekty botów, to jak mówiłem na początku, to naprawdę wielki plus, ponieważ te boty naprawdę psują grę. No i to tyle z tego filmiku informacyjnego. Jeżeli uda mi się, to zrobię serię na przykład z Simsów. Napiszcie w komentarzach, może być The Forest, tylko nie wiem, czy mi pójdzie. Pójdzie, zobaczę, ale to dobra, to tyle z tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się spodoba. Lajkujcie, subskrybujcie. No i pa!